Dzisiejszy temat brzmi prawo stałości składu związku chemicznego. Prawo stałości składu związku chemicznego sformułowane zostało przez Prousta i brzmi w następujący sposób. W każdym związku chemicznym stosunek mas pierwiastków jest stały i charakterystyczny dla danego związku chemicznego. Co to oznacza? Dana ilość substancji, należy pamiętać, że zawsze reaguje ze ściśle określoną ilością innej substancji. Stosunek mas substratów jest wobec tego zawsze ściśle określony. Co to znaczy? Że jeżeli my pieczemy ciasto, to nie bierzemy na kilogram mąki kilograma proszku do pieczenia. Tylko w przepisie mamy zawsze ściśle to określone. I w przypadku mieszania mąki z proszkiem do pieczenia to jest zawsze około stosunek 1 kg mąki na około 10 gramów proszku. I w ten sam sposób ma przełożenie prawo stałości składu związku chemicznego do otrzymywania określonych związków chemicznych. W ramach tego tematu będziemy skupiać się na rozwiązywaniu dwóch typów zadań. Pierwszy typ będzie dotyczył obliczania stosunków masowych pierwiastków w danym związku chemicznym. Aby przećwiczyć tego typu zadania, proszę, żebyście otworzyli sobie podręczniki na stronie 141. Zrobimy sobie zadanie pierwsze. Zadanie pierwsze polega na obliczeniu stosunku mas pierwiastków, które znajdują się w podpunkcie A w bromku wapnia. Piszemy sobie wzór, bromek wapnia to jest CaBr2. I co mamy zrobić? Widzimy, że w tym związku chemicznym na dwa atomy bromu przypada jeden atom wapnia. Piszemy sobie, że mamy policzyć stosunek masy wapnia do masy bromu. Jeżeli mam policzyć stosunek masowy, to muszę znać masy atomowe tych pierwiastków. A więc z układu okresowego odczytujemy sobie. Bierzemy wapń, patrzymy, tak, jego masa, ja mam akurat układ okresowy, gdzie masy są na czerwono nad symbolem chemicznym napisane. Masa wapnia to jest 40 unitów. Więc z boku sobie piszę, że masa wapnia to jest 40 unitów, masa bromu Odczytujemy brom 79,9, masy zawsze zaokrąglamy do liczb całkowitych, czyli to jest 80 unitów. W takim razie, jeżeli liczę stosunek masowy, muszę uwzględnić liczbę poszczególnych atomów. Widzę, że w bromku wapnia jest jeden atom wapnia, czyli 1 raz 40 unitów przypada na 2 atomy bromu, czyli 2 razy 80 unitów. I obliczamy. Widzimy, że jest to iloraz, więc jednostka się nam skraca. Stosunek jest 40 do 160. 0 mi się skróci. No i 4, 16 również mogę podzielić. To jest 1, to jest 4, czyli stosunek jest wapnia do bromu 1 do 4. Przechodzimy do punktu B. W punkcie B mamy sobie obliczyć stosunek masowy pierwiastków w tlenku azotu 5. Tlenek azotu 5, pamiętamy, że tlen zawsze w tlenkach jest wartościowość 2, azotu 5, czyli mam mieć azot pięciowartościowy, więc wzór tego związku chemicznego to jest N2O5. Obliczamy stosunek masy azotu do masy tlenu. Wypisujemy, że masa pojedynczego atomu azotu, sprawdzamy w układzie okresowym, to jest 14 unitów. Masa atomu tlenu w układzie okresowym 15,9994, czyli zaokrąglamy do 16 unitów. I przechodzimy do obliczeń. W tlenku azotu 5 mam dwa atomy azotu, więc będę miała 2 razy 14 unitów do 5 razy, bo 5 atomów tlenu, 16 unitów. I to jest 28 unitów do 80 unitów. Unity mi się skracają, no i mogę podzielić. 28 dzieli się przez 4 to jest 7, 80 dzieli się przez 4 to jest 20, stosunek jest 7 do 20 i to jest nasz wynik. Drugi typ zadań to obliczanie składu procentowego związku chemicznego. Przejdziemy sobie do zadania drugiego. Oblicz skład procentowy. Oblicz skład procentowy następujących związków chemicznych. W punkcie A mamy sobie obliczyć skład procentowy tlenku siarki 6. Pierwsze co robimy, to zapisujemy sobie wzór tlenku siarki 6. Tlenek siarki 6, pamiętamy, że tlen dwuwartościowy, siarka ma być 6, czyli mamy SO3.
Skład procentowy to jest zawsze stosunek masy pierwiastka, o który mnie pytają, do całkowitej masy związku chemicznego, w którym ten pierwiastek się znajduje i wszystko razy 100%. Mam obliczyć skład procentowy związku. W tym związku mam tylko siarkę i mam tlen. Czyli zawartość siarki to będzie masa siarki w tym związku przez masę całego związku, czyli SO3 i pomnożone razy 100%. Tlenu w analogiczny sposób będziemy liczyć zawartość, czyli masa tlenu przez masę całego związku razy 100%. W takim razie co potrzebujemy? Obliczamy sobie masę SO3. Jedna siarka z układu okresowego odczytujemy, masa 32 unity, dodać 3 razy masa tlenu 16. Tak. Razem będziemy mieli 80 unitów. No i obliczamy zawartość procentową siarki. Siarki mamy jeden atom, czyli 32 unity, przez masę całego związku 80 unitów, wszystko razy 100%. Unity nam się skracają, wynik będzie w procentach 40%. Przechodzimy do tlenu. Tlenu mam 3 atomy, czyli 3 razy 16 to jest 48 unitów, czyli mam 48 unitów przez 80 unitów razy 100%. Unity się znowu skracają, wychodzi 60%. W ten sposób liczymy zawartości procentowe. Zrobimy sobie jeszcze przykład B, gdzie mamy do obliczenia zawartość procentową poszczególnych pierwiastków w siarczku glinu. Siarczek glinu, siarka zawsze w siarczkach dwuwartościowa, glin 13 grupa trzywartościowy, czyli Al2S3. No i teraz pierwsze, co należy zrobić, to należy policzyć masę Al2S3. Odczytujemy sobie masę glinu z układu okresowego 27. Glinu mamy dwa atomy, czyli 27 unitów razy 2. Dodać 3 razy 32 unity. Razem wychodzi 150 unitów. Następnie liczymy zawartości procentowe. Glinu mam 2 razy 27 unitów, czyli 54 unity, przez masę całego związku 150 unitów razy 100%.
Unit się skraca. To samo robimy dla siarki. Siarki mamy 3 razy 32, czyli 96 unitów, przez masę całego związku 150 unitów i razy 100%. Unity skracamy, obliczamy. Tutaj wychodzi nam 36%. Wobec tego w związku nie mamy nic innego, więc tu będzie 64%, ponieważ sumarycznie dodane do siebie wartości procentowe zawartości jednego i drugiego pierwiastka muszą dać 100%. Dziękuję, to na dzisiaj wszystko.